Jak z autoryzacją robimy?
No, robimy autoryzację.
Okej, także to możemy zaczynać, tak?
Tak, jesteśmy w zapisie.
Dobra, za sekundkę. Dobrze, tutaj to nie mogę pan pokazywać, kiedy dodałem. Siedem, trzy, cudowne spotkanie. Dobrze. Tak. No, tu mam pytanie. Momencik. Jesteśmy, dobrze. Także jesteśmy, tak?
Tak.
Dzień dobry, panie Pawle. Chciałem pana zapytać o pana relację i znajomość z Pawłem Wojtunikiem, szefem C B A. Jak często rozmawialiście przez ostatnie miesiące, od kiedy pan zaangażował się politycznie?
To są ostatnie miesiące, panie redaktorze.
Mhm.
Co to są, co pan rozumie przez ostatnie miesiące?
No powiedziałem, od momentu wyborów samorządowych.
Panu trudno mi policzyć ilość kontaktów z ludźmi od przez blisko jed-, rok czasu. Znajomych mam ogrom.
Nie mówi się rok czasu, przepraszam.
Proszę?
Nie mówi się rok czasu. Rok to rok.
To pan poprawi. Dobrze.
Nie no, pan będzie posłem, więc warto, żeby pan wiedział, przepraszam. Nie, przepraszam, to jest my.
Panie redaktorze, bardzo dziękuję za tę lekcję.
No pan lubi pouczać, więc pomyślałem, że będzie pan miał materiał na kolejne lekcje.
W ciągu roku y, trudno mi policzyć ilość y, telefonów. Wiem, że y, sprawdzałem od września, od pierwszego września jest to chyba trzy czy cztery es em esy.
No ale to nie jest odpowiedź na moje pytanie. Ja pytam, ile razy się spotykaliście i ile razy rozmawialiście przez telefon.
Osobiście chyba nie widziałem się z nim ani razu od czasu listopada.
Chyba czy na pewno?
Proszę pana, prawdopodobnie nie widziałem się, nie, nie wydaje mi się, żebym się, nie pamiętam, żebym od listopada y, spotkał się face to face, czyli twarz w twarz y, z panem Wojtunikiem.
Czyli pan się nie spotkał z Pawłem Wojtunikiem od tego czasu, tak?
Proszę pana, czy pan prowadzi przesłuchanie, czy...
Nie no, muszę wiedzieć po prostu. No bo pan nie może powiedzieć jednoznacznie, czy pan się widział z, z Pawłem Wojtunikiem, czy nie?
Nie, być może na ulicy go spotkałem, natomiast nie umawiałem się z nim na spotkanie w, od listopada, prawdopodobnie nie. Ani razu.
A jak się spotykaliście na ulicy, to o czym rozmawialiście?
Przecież ja się nie spotkałem z nim na ulicy, proszę pana, powiedziałem panu przed chwileczką.
Ale pan powiedział, że może na ulicy się spotykaliśmy. No ja nie spotykam często szefów służb, dlatego pomyślałem sobie, że no cóż, to jest ciekawa być może możliwość do tego, żeby porozmawiać o różnych sprawach, tym bardziej, że znacie się podobno od dwudziestu lat.
Nie wiem, czy to prawda, proszę sprostować.
Proszę pana, wróćmy do pierwszego pytania. Zapytał mnie pan, ile razy kontaktowałem się z panem Wojtunikiem od listopada, czyli od wyborów samorządowych. Powtarzam, że nie jestem w stanie dokładnie określić liczby. Wiem, że od pierwszego września, mam to w tym telefonie, było to chyba było to kilka es em esów, trzy czy cztery es em esy, dotyczące y, zresztą P S L-u i y, spraw y, jakichś tam związanych chyba z... Y, no co muszę sprawdzić, zobaczę dokładnie.
Może pan pokazać, bo pan lubi pokazywać es em esy, także proszę bardzo, jeżeli pan sobie życzy.
Dobrze. Pan służbowo, czy tak jako dziennikarz?
Co pan insynuuje?
Bo tak... <laughs> To nie, nie wiem. Tak, bo nie, po prostu, nie no nie wiem, no wie pan, no wywiad niemiecki ma wszędzie swoich ludzi, to wie pan, to jest...
Znaczy, ja nie znam na pewno.
Sekundę, momencik, przepraszam, że zabieram panu redaktorowi cenny czas.
Nie wiem, czemu nie mogliśmy porozmawiać przez telefon, ale dobrze.
pierwszego września, jutro idę walczyć z P S L. drugiego września, trzymam kciuki i kosę na sztorc. Dostaję potem czternastego września informację z Twittera. Takie zdjęcie, Roman Osica, jest napisane: kandydatka P S L na senatora zatrzymana przez C B A podczas próby przejęcia łapówki. Więcej o jedenastej w Radio Z News. Ja odpisuję: brawo, bić kurwy i złodziei. Następnie jest link z T V N dwadzieścia cztery od pana Wojtunika, wiadomości z kraju, Działoszyński, jedynka na listach wyborczych P S L. Odpisuję szesnastego września. Wcześniej na swoim Facebooku taką informację umieściłem rano. I to jest cały mój kontakt od pierwszego września z panem Wojtunikiem.
es em esowy.
Osobiście nie przypominam sobie, żebym się z nim spotkał od listopada ubiegłego roku, w, czyli od czasu wyborów samorządowych. A ile tam razy był jakiś telefon? Nie wiem, niech pan weźmie od pana Wojtunika bilingi, yy, czy moje i pan sprawdzi. Nie wiem.
No to, to pan ma swoje bilingi, może pan nie pokazać.
pięć, osiem, sześć, cztery.
Okej. I o czym wtedy rozmawialiście?
Proszę pana, to są prywatne rozmowy.
Prywatne rozmowy z szefem służb specjalnych.
Proszę pana, czy jeżeli na przykład pańska matka jest kucharką, to znaczy, że pan ma z nią rozmawiać o ziemniakach? Czy, czy, czy...
Ja nie kandyduję do Sejmu, ani moja matka nie jest szefową służb specjalnych.
Ale pan jest przedstawicielem, proszę pana, czwartej władzy, więc, więc to jest bardzo... <clears throat> To są również, zadaję panu pytanie tak kretyńskie, jakie pan mi zadaje. No.
Cała filozofia.
E, Czy korzystał pan,
Pan sobie zdaje sprawę z tego, że pan się robi w tej chwili idiotę?
czy pan e, korzystał z porad e, Pawła Wojtunika, e, na przykład e, kiedy opublikował pan pro, e, propozycję reformy w Komendzie Głównej Policji?
Nie, to były porady przede wszystkim pana byłego komendanta, dwójki komendanta głównego, pana Letkiewicza, obecnie jest na emeryturze, między innymi podejrzewam z powodu i tej reformy właśnie, tej propozycji, która miała na celu zdecentralizowanie Komendy Głównej, byłego rektora Wyższej Szkoły Policji w Szczytnie, z którym również się przyjaźnię i z którym na pewno znacznie częściej rozmawiam niż z panem Wojtunikiem.
E, Chciałem spytać pana, czy pan przekazywał informacje na temat korupcji e, Pawłowi Wojtunikowi?
Rozmawiałem z Pawłem Wojtunikiem kiedyś o możliwości korupcji w Centrum Zdrowia Dziecka. Dotyczyło to, dotyczyło to byłego dyrektora Centrum Zdrowia Dziecka, pana Piruga, brata, brata Piruga, dyrektora lotu, w którym również doszło do zapożyczania na koszt obywateli spółki Skarbu Państwa. Podawałem to również takie, takie informacje wcześniej dziennikarzom i chyba tylko w Zetce ukazała się wzmianka o sposobie zadłużania Centrum Zdrowia Dziecka. Polegało to na tym, że dyrektor Centrum Zdrowia Dziecka, Centrum Zdrowia Dziecka, pan Piróg, zaczął zapożyczać szpital w momencie, od momentu, kiedy zatrudnił doradcę finansowego. Doradca finansowy był jednym z, był członkiem dwóch spółek, był w dwóch, w dwóch radach nadzorczych spółek zajmujących się wykupem długów od państwa. Tak, wspomniałem o tym.
I jakie były dalsze losy tego postępowania?
To niech pan zapyta pana Wojtunika, nie mnie.
No ale pan się nie interesował tym?
Ma pan teraz w tej chwili pole do popisu, niech się pan zainteresuje. Informowałem wcześniej dziennikarzy, dziennikarze również tam szczególnie jakoś tego tematu nie, nie, nie podrążyli. Mam nadzieję, że po wyborach parlamentarnych będzie można rzeczywiście do końca wyjaśnić to, to, to całe zdarzenie.
Mam nadzieję również. E, Chciałem pana spytać jeszcze o e, imprezę, o której pan opowiadał pewnie dziesiątkom osób, bo z kim bym nie rozmawiał, to wszyscy słyszeli tą historię, mianowicie o początku pana politycznej aktywności, a przynajmniej em, dniu, kiedy pan postanowił e, odegrać jakąś rolę, mm, co pan sam twierdził, że było początkiem pana w polityce. Proszę sprostować, jeśli mówię coś e, nieściśle. E, Widział pan się z Grzegorzem Schetyną i Pawłem Grasiem u siebie e, w domu, e, prawda?
Nie, proszę pana.
Nie?
Nie.
To znaczy, że pan wcześniej oszukiwał tych wszystkich ludzi, którym pan to opowiadał?
Nie, to znaczy, że pan ma po prostu dzień, dzień, tak rzetelne informacje jak o rzekomej przysiędze na krzyż w, w moim ruchu.
Sam mi pan o tym mówił.
Proszę pana, nie mówiłem panu w ten sposób, nie, nie opowiadałem panu o tym, że została złożona przysięga, tylko zapytał pan, Prywatnie, podkreślam panu, pan powiedział, że powiedziałem panu, niech to, czy, niech to zostanie między nami. Pan obiecał, że to zostanie między nami. Zapytał pan, jak ja zamierzam.
Nie obiecałem panu na pewno tego.
No to już ludzie niech ocenią, komu wierzyć, czy przedstawicielowi szwajcarsko-niemieckiej gazety, czy człowiekowi.
Oczywiście. Czy Pawłowi Kukizowi, który niestety oszukał bardzo wiele ludzi, obiecując im jedynki i wiele różnych innych rzeczy.
Nie mogłem obiecywać jedynek, ponieważ nie ja decyduję o jedynkach, ale Rada Społeczna, która i oddolne inicjatywy po konsultacjach z Radą Społeczną. Natomiast skończmy to odpowiedź na to pierwsze pytanie. Jest nieścisłe, dlatego że z Grzegorzem Schetyną, owszem, spotkałem się, nie mogło, to nie mogła być posesja, bo był, to był dom w trakcie budowy <laughs> u mnie na Opolszczyźnie, więc do posesji było jeszcze daleko. No były sprawy przedwyborcze, przyjechał do mnie Schetyna z pytaniem, co należy zrobić, by ludzie poszli do wyborów. Uznałem to za świetną okazję do naprowadzenia go na, na, tą, na trop zmiany ordynacji wyborczej. Powiedziałem, ludzie nie chcą głosować na partię, tylko chcą głosować na człowieka. Wpiszcie Jowy w swoich postulatach, a zobaczysz, że będzie, że będzie duża, duża frekwencja. I tak zostało, nie wiem na ile pod moim wpływem, na ile mieli, mieli też już wcześniej takie plany, została taka, taki punkt w słynnym cztery razy tak Platformy wpisany, a ponieważ Platforma tego nie realizowała, w związku z tym, a to jest punkt o kapitalnym znaczeniu, w związku z tym z tą Platformą przestałem tę platformę w około dwa tysiące dziesiątego roku przestałem tę platformę wspierać. Grasia poznałem dopiero na jednej z, z jednej z rocznic Gromu, więc nie mogłem go poznać na swojej posesji dwanaście lat temu, kiedy już Platforma Obywatelska istniała w parlamencie. Więc nie mogło być, nie było żadnego wspólnego spotkania Schetyny, Grasia i Kukiza na mojej posesji, bo po pierwsze nie było posesji, a po drugie Grasia poznałem znacznie później.
Dobrze. Chciałem pana spytać o to, co pan mówił swoim współpracownikom, że właśnie ręczy pan za Pawła Wojtunika i polecał go pan Grzegorzowi Schetynie i Pawłowi Grasiowi. Czy to jest prawda?
Do tej pory ręczę za Pawła Wojtunika, w sensie, znaczy ręczę, polecam, ręczę. Mam wrażenie, że jest to ogromnej klasy policjant. Mam nadzieję, że uda mu się do końca, kiedy w tej całe zamieszanie polityczne ucichnie, związane z wyborami, uda się do końca wyjaśnić sprawę afery podkarpackiej i wiele innych spraw związanych z łapówkarstwem, korupcją i tak dalej. Uważam tego człowieka za człowieka, znaczy przynajmniej takie mam spostrzeżenia z tej, nie znam go aż tak dobrze, żeby mówić, że za niego ręczę, proszę pana, yy, że, yy, że jest to profesjonalista i wspaniały policjant, który, państwowiec, dla którego najważniejsza jest, yy, jest no, elementarna sprawiedliwość.
Moje pytanie brzmi, czy polecał pan Pawła Wojtunika politykom Platformy Obywatelskiej jako osobę, która, no tak jak pan powiedział.
Proszę pana, ponieważ byłem blisko y, tych czołowych działaczy Platformy Obywatelskiej, y, z racji no w, tym, w tej początkowej fazie, kiedy wpisali, wpisali postulat zmiany ustroju państwa praktycznie do swoich, do tego słynnego cztery razy tak. Na pewno mówiłem o Wojtuniku pozytywnie, z całą pewnością. Mówiłem również pozytywnie i o panu Letkiewiczu, i o panu Rokicie, i o panu Franciszku Dudku, który już był na, na emeryturze, a który zamknął w czasach rządów S L D całą skorumpowaną Radę Miasta, łącznie z prezydentem Poganem, z szefem, z, z przewodniczącym Rady Miasta. Dostali bezwarunkowe kary pozbawienia wolności od ośmiu lat, od dwóch lat do ośmiu lat pozbawienia bezwarunkowej, bezwarunkowej odsiadki. Ci ludzie, polecałem tych ludzi, którzy wydają mi się być ludźmi prawymi, ludźmi fachowcami i państwowcami.
Czyli pan potwierdza, że pan poleca Pawła Wojtunika, tak? Żebyśmy mieli jasność.
Proszę pana, jeżeli dochodziło do takich rozmów, to z całą pewnością wyrażałem się tak o panu Wojtuniku, jak i o tych osobach, które wymieniłem przed chwileczką, pozytywnie. Z całą pewnością.
Rozmawiamy o szefie służb Pawłu Wojtuniku, Centralnego Biura Antykorupcyjnego Pawle Wojtuniku, który jest obecnym funkcjonariuszem, dlatego to jest tak istotne. Chciałem pana spytać, czy korzystał pan z jakichś porad pana Wojtunika odnośnie swojego programu, czy też doboru kandydatów, bo...
Proszę pana, to jest pan, pan troszeczkę idzie za daleko już.
Dlaczego?
Troszeczkę za daleko. Nie, nie korzystałem.
Nie korzystał pan. No to, to jasne. I jeszcze pytanie, rozumiem, że ta rozmowa... Aha, jeszcze pytanie.
Ale wie pan, pan by się z kolei świetnie nadawał na funkcjonariusza komunistycznego S B. No, panu mówię, proszę, no właśnie nie mam pojęcia, kim pan jest, ale tak coraz bardziej zaczynam, zaczynam tak, no dobrze.
A pan nie ma o tym pojęcia, kim jestem, także dziękuję. Jestem dziennikarzem, dobrze. No chce pan mnie obrazić, nie wiem, e, lubi pan obrażać ludzi.
Nie, nie, proszę pana. Pan tymi pytaniami mnie obraża, te, tonem ich zadawania, sposobem ich zadawania, sugerowaniem, wręcz nakierowywaniem odbiorców na jakieś, na jakieś takie... Ten ton powoduje, że odbiorca może odnieść wrażenie, że coś jest nieczytelnego, niejasnego.
Myślę, że puścimy ten wywiad w całości.
Ręce panu drżały, kiedy pan tu wszedł, proszę pana. Nie był pan w stanie telefonu od ten.
Tak, no jest pan moim idolem dawnym, więc wie pan, no. To nie dziwne, no stres, jest pan idolem moim dawnym.
Proszę?
Także przykro mi, no. Jestem tylko człowiekiem.
Żałuję, że, że, że zacząłem grać.
Tak, bardzo zabawne. Y, jeszcze chciałem pana spytać o y, pana rozmowy ze współpracownikami y, odnośnie ewentualnej współpracy z Prawem i Sprawiedliwością. Którym to współpracownikom powiedział pan, że poza konstytucją warunkiem pana do wejścia we współpracę z PiS-em będzie zatrzymanie na stanowisku szefa C B A Pawła Wojtunika?
Żadnemu. Nie pamiętam, żebym powiedział takie rzeczy.
Pamięć jest ulotna, nie wiem, jak mam to odebrać.
Jako polityk musi pan niestety wiedzieć, że um, dziennikarze będą od pana oczekiwać jednoznacznych wypowiedzi.
Proszę pana, proszę mnie nie pouczać, co wie pan, co, czego będę...
Znaczy, no pomagam panu moim zdaniem.
Pomaga mi pan tak, jeszcze bardziej pokochać pańską gazetę. Natomiast, yy, znaczy pańską, nie pańską, tylko Niemców i Szwajcarów. Yy, być może, być może, nie, ja bym bardzo chciał, żeby Wojtunik yy, pełnił prominentne jakieś stanowisko w służbach, dlatego że jak powiedziałem, to jest państwowiec, jest to człowiek, yy, jak pan widzi, wbrew całemu klimatowi ściga złodziei, czy jak gdyby, no, czy są złodzieje, to już sąd powinien ocenić, ale drąży sprawę y, afery podkarpackiej, obok korupcji nie przechodzi obojętnie, mimo iż tak ze strony PiSu, jak i ze strony Platformy nie ma szczególnego zainteresowania w, w, w pomocy przy jego, przy jego, przy jego przy prowadzeniu tej sprawy. Ze strony Platformy nie wiem z jakich powodów, a ze strony, a znaczy wiem z jakich powodów, z powodów takich, że P S L jest ich koalicjantem, a w przypadku PiSu zwykłe partykularne y, jakieś tam interesy w rodzaju takich, Kamiński jest idealny, a Wojtunik go wygryzł, no nazywając mówiąc w wielkim skrócie. Czyli jak zwykle pewien partykularny interes partii politycznych y, powoduje, że państwowość, co jest dla mnie priorytetem, ponad światopoglądowym, państwowiec, to jest dla mnie rzecz zasadnicza. Nieistotny jest twój światopogląd, ważne jest to, czy jesteś gotów służyć ojczyźnie, ojczyznę stawiasz ponad sobą. I patrzę, patrzę, Wojtunik nie dzwonisz?
Tak, no czekam.
W każdym razie, w każdym razie,
Ale do mnie ma zadzwonić, więc dlatego powiedziałem, że czekam.
no ja do pana to bym się bardziej spodziewał, gdyby zadzwonił ktoś z Berlina, wie pan to jest.
Jest pan jeszcze gotowy odpowiedzieć na kilka pytań, czy tak?
Tak, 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 ja cały czas.
Znaczy, znaczy, bo już chyba wyczerpaliśmy wszystkie, tak? Bo rozumiem z tych, które panu wysłałem, ale chciałbym panu zadać jeszcze kilka, jeżeli pan zgodził się wreszcie ze mną spotkać.
Słucham pana.
Ehm, tak. Czy, czy pro... A właśnie, pytałem pana, czy robił pan to z własnej woli, czyli że polecał pan pana Wojtunika z własnej woli, czy robił pan to na prośbę Pawła Wojtunika?
To co mówię, to jest rodzaje, to jest z rodzaju pytań obraźliwych, bo to y, sugerowałoby, wie pan, jakieś... Nie, y, jeśli mówimy o Wojtuniku pozytywnie, to tylko dlatego, że taka jest y, moja ocena jego służby.
Okej, nie chciałem pana urazić tym pytaniem. Czy konsultował pan z panem Wojtunikiem swoje wystąpienia medialne, w których bronił pan Wojtunika przed atakami w związku z dochodzeniem C B A w sprawie Jana Burego i P S L i innych dochodów?
Nie, proszę pana.
To jest pana własna opinia, dziękuję. Dobrze, to jeszcze chciałem tylko wyjaśnić. Pan grał koncerty, prawda, w latem tego roku za darmo, tak?
Jakie jest za darmo? A pan za darmo robi ten wywiad teraz, czy...
No w różnych samorządach.
Grał pan koncerty za darmo?
Na pewno zagrałem na, w, za darmo koncert w, w, gdzie to było? W, w, w Małopolsce.
Czy właściciel browaru Ciechan płacił panu za te koncerty? Różne inne w trakcie lata, czy nigdy nie płacił nigdy yy, za koncerty?
To trzeba zapytać, proszę pana, w y, agencji, kto płacił za koncert. Ja szczególnie się płatnikami nie, nie interesuję.
Pan oskarżył niedawno Miłosza Lodowskiego o zdradę na Facebooku. Czy chciał pan go przeprosić?
Uczyniłem to praktycznie w, w, w ostatnim wywiadzie z Onetem. Proszę przeczytać.
No to tak, ale długo to panu zajęło, bo chyba dlaczego nagle ta refleksja?
Bo długo mi to zajęło.
Ale pan nie przeprosił go, tylko pan powiedział, że żałuje pan, że go nie ma z wami, tak?
To jest nazbyt skomplikowana sytuacja, wie pan. Tutaj można mieć do, w, jedna i druga strona nie jest bez winy, jeśli chodzi w ogóle o, o, o całe zdarzenie, o, to, o, to, o całą tamtą sytuację rozstania. Ja w każdym razie żałuję, że, że Miłosza z nami nie ma i dla mnie cały czas będzie to, jest to mimo wszystko człowiek mi bliski i mam nadzieję, że w myśl takiego starego przysłowia czas leczy rany, tak się zdarzy i w tym wypadku.
Dobrze. Miał pan jeszcze kontakty z oficerami T B S i z no, był, różnymi takimi funkcjonariuszami z forum i chciałem spytać, czy to będzie pana zaplecze eksperckie, czy pan je ujawni, jak wyglądały te kontakty, do czego panu są oficerowie e, potrzebni?
Mamy na swoich listach tak szeregowego, jak i oficera, na pewno jednego. Mam kontakty z, jak powiedziałem już wcześniej, państwu, dla mnie priorytetem oprócz ekonomii jest na pewno bezpieczeństwo państwa. To bezpieczeństwo, brak bezpieczeństwa państwa również doprowadziło do tego, że media, które nie są własnością Polski, mają bardzo przepotężny, Polaków, mają ogromny wpływ na kształtowanie opinii publicznej, destabilizowanie bezpieczeństwa państwa, prowokacje, tak jak państwa z tym krzyżem kłamstwa. I tak, i przyjaźniłem się, szczególnie pod koniec życia, z generałem Petylickim. Na spotkaniach Gromu poznałem, poznałem tak oficerów czy funkcjonariuszy Centralnego Biura Śledczego, jak i Formozy.
No chodzi mi o czynnych funkcjonariuszy, żeby była jasność, tak?
I jeżdżę, sekundeczkę, proszę pana, czynnych, nieczynnych, no, w, w, część jest czynnych, część jest nieczynnych.
Chcę doprecyzować.
Nieczynny funkcjonariusz na przykład jest szefem ochrony w, Jarosława Kaczyńskiego, wie pan, no, czy, czy...
Panie Pawle, przepraszam, ale muszę odebrać od pana kolegi telefon teraz, pana Wojtunika. Przerwiemy na sekundę?
Proszę bardzo.
Halo? No, możemy.